Zadanie 11 za 2 punkty. W 250 gramach wodnego roztworu NaOH o stężeniu 2% rozpuszczono 9 gramów stałej mieszaniny NaOH i KOH, w której stosunek molowy tych wodorotlenków wynosił 3 do 1. Oblicz, jaki procent masy otrzymanego roztworu stanowi masa NaOH, czyli po prostu mamy obliczyć nowe stężenie procentowe wodorotlenku sodu, które najpewniej będzie większe niż 2%. Przyjmij, że masy molowe tych wodorotlenków wynoszą odpowiednio 40-56 gramów na mol. Wynik podaj w zaokrągleniu do jednego miejsca po przecinku. Kilka podstawowych informacji sobie wypiszmy. Początkowa masa roztworu 250 gramów, początkowe stężenie procentowe wodorotlenku sodu 2%, masa dosypywanej mieszaniny do już istniejącego roztworu 9 gramów, stosunek molowy między wodorotlenkami 3 do 1 i szukamy procentu masowego wodorotlenku sodu w otrzymanym końcowym roztworze. Warto już sobie oznaczyć liczbę moli, na przykład NaOH jako X, KOH jako Y. To jest takie sztandarowe zadanie na układ równań. Ale jeszcze w pierwszym kroku, zanim sobie będziemy budowali tutaj ten układ równań, w pierwszym kroku obliczmy sobie początkową liczbę, początkową masę wodorotlenku sodu w tym początkowym roztworze. Można oczywiście obliczyć tę masę ze wzoru na stężenie procentowe, przekształcić ten wzór, ale można też z proporcji, tak? 100% masy to jest nasze 250 gramów, masa całego tego początkowego roztworu, a 2% z tego to jest jaka masa, więc na samym początku mieliśmy 5 gramów NaOH. Zależy nam na tym, żeby dowiedzieć się w tych 9 gramach, ile mieliśmy NaOH. Dodamy sobie wtedy te dwie wartości. Podzielimy sobie to przez masę całego nowego roztworu, wszystko zrobimy razy 100% i będziemy w domu. Ok, w drugim kroku w takim razie budujemy sobie ten nasz układ równań. Tak jak było powiedziane, stosunek molowy między tymi wodorotlenkami wynosi 3 do 1, czyli można powiedzieć, że x to jest po prostu równy 3y, to będzie nasze pierwsze równanie, a drugie równanie będzie związane, jak to często bywa, ze wzorem na liczbę moli, który po prostu będziemy musieli sobie przekształcić, wyciągnąć masę, to jest iloczyn masy molowej i liczby moli. Nie znamy masy jednego wodorotlenku ani drugiego, ale wiemy, że masa właśnie to jest iloczyn masy molowej i liczby moli.
Czyli tu mamy pierwsze równanie, a drugie równanie właśnie teraz patrzymy na tę niebieską masę. Masa molowa NaOH 40 gramów razy jego liczba moli, czyli 40x to będzie masa NaOH. Masa molowa KOH razy jego liczba moli, czyli 56y to będzie masa KOH. To się równa suma mas tych obu wodorotlenków dawała nam 9. No i mamy układ równań. Metodą podstawienia teraz rozwiązujemy sobie ten nasz układ równań. Dobrze, więc wychodzi, że KOH mamy 5 setnych mola, wodorotlenku sodu będziemy mieli 3 razy więcej, czyli 15 setnych mola. W kolejnym kroku w takim razie z tych 9 gramów ogarniamy sobie, ile było samego NaOH. Czyli znowu licząc masę, mnożymy masę molową i liczbę moli przez siebie, to nam wychodzi 6 gramów. W tych 9 gramach 6 gramów było NaOH. No i już możemy sobie tak naprawdę dodać obie te masy NaOH do siebie, czyli mamy masę substancji całkowitą tego NaOH, 5 gramów z początkowego roztworu, 6 gramów z tej dosypywanej mieszaniny i łącznie mamy 11 gramów, co jeśli chodzi o całkowitą masę roztworu. Na początku, bo o tym nie możemy zapomnieć, na początku mieliśmy 250 gramów, wsypywaliśmy 9 gramów, czyli końcowo mamy 259 gramów. No i procent, można to zapisać jako CP2 albo procent masowy NaOH właśnie, to się równa 11 gramów, tak jakbyśmy normalne nowe stężenie procentowe liczyli właśnie. 11 gramów, czyli ta całkowita masa NaOH razy 100% przez nowa masa roztworu. I to w przybliżeniu wynosi 4,2%. Prosili nas, żebyśmy wynik podali w zaokrągleniu do jednego miejsca po przecinku.